Dzień dobry, dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa bardzo pięknie i serdecznie w to, niedzie- to sobotnie, piękne, piękne, słoneczne dopołudnie. Co prawda troszeczkę wietrzyk wieje, ale najważniejsze, że nie pada, że aura nam dopisuje. A witam Państwa pięknie na galowym koncercie dziewiętnastego Regionalnego Przeglądu Pieśni imienia profesora Adolfa Dygacza Śląskie Śpiewanie dwa tysiące dwanaście. No jak pięknie, niewiele nas jest, niewiele osób przybyło, ale ja sądzę, że te autokary jeszcze z artystami już niebawem dotrą. Drodzy Państwo, śląskie śpiewanie to wielkie święto śląskiej pieśni ludowej. Odbywa się ono pod patronatem marszałka województwa śląskiego, pana Adama Matusiewicza. Organizatorami śląskiego śpiewania jest Zespół Pieśni i Tańca Śląsk oraz Związek Górnośląski. Jak Państwo widzicie, już za mną jest przygotowany Zespół Pieśni i Tańca Strzecha imienia Joli Rymszy, reprezentuje Raciborskie Centrum Kultury. Ja zapraszam tutaj do mnie, do mikrofonu Jakuba Rusina. Kuba, zapraszam, zapraszam. Musimy podzielić się tym mikrofonem, wiesz?
Damy radę.
Damy radę.
Dzień dobry.
Powiedz mi, jak długo zespół istnieje?
Zespół powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, a obecnie zespół działa w Raciborskim Centrum Kultury w Obszernym Domu Kultury Strzecha. E, jesteśmy zespołem wielopokoleniowym, co zresztą widać. Średnia wieku, przekrój wieku od pięciu do siedemdziesięciu pięciu.
No pięknie, a co posiadacie w swoim repertuarze?
W swoim repertuarze przede wszystkim tańce i pieśni raciborskie, cieszyńskie, beskidzkie, ale także mazowieckie czy spiskie.
Czyli ten repertuar jest bardzo bogaty, różnorodny. Po raz który bierzecie udział w śląskim śpiewaniu?
Po raz pierwszy.
Po raz pierwszy, ale za to z jakim efektem? Wyniki nie są żadną tajemnicą, bo one zostały opublikowane na stronie internetowej. Jesteście laureatami trzeciego miejsca. No to w kategorii oczywiście dorosłych, także to jest ogromnie duże wyróżnienie. Pierwszy raz i od razu trzecie miejsce. To co, w przyszłym roku będzie? Nie zapeszajmy, nie zapeszajmy.
Zobaczymy.
Jeszcze kto jest kierownikiem zespołu, choreografem, przedstaw kierownictwo zespołu.
Tak, kierownikiem i choreografem jestem ja. A,
Skromna osoba, Jakub Rusin.
Natomiast kierownictwo muzyczne to Henryk Malon, szefuje kapeli, zajmuje się muzyką, a niezmiernie nam pomaga cały czas pani Aleksandra Orłowska.
Pani Aleksandra Orłowska, a czym pani Aleksandra zajmuje się? W jakim sensie wam pomaga?
Pani, pani Aleksandra przede wszystkim jest skarbnicą wiedzy o kulturze Raciborza, o folklorze raciborskim, skarbnicą strojów, które trzymamy w domu i jest dobrą duszą.
Takim dobrym duszkiem całego zespołu, co dzisiaj zaprezentujecie?
Dzisiaj zaprezentujemy cztery pieśni, a zaczniemy pieśnią Płynie Odra, płynie w morze.
Przed Państwem zespół pieśni i tańca Strzecha.
Do pola jada, dzieweczko, do pola jada, a jak cię matka nie do, to cię ubrana.
Nie musisz się brać, syneczku, nie musisz się brać. Jedno mojej mamuliczce dobre słówko dać. Nie musisz się brać, syneczku, nie musisz się brać. Jedno mojej mamuliczce dobre słówko dać. Na Szklanej Górze syneczek może przeszarpną książkę dajże Boże, przeszarpną książkę dajże Boże.
A muzyczka im będzie, a muzyczka im będzie
Śpiewali, słychać było, ale tak króciutko, prawda? Aż chciałby się więcej posłuchać naszych artystów, którzy przybyli z Raciborza. Niestety o godzinie piętnastej będzie ogłoszenie wyników. Zespół jest tak rozchwytywany, z tego co wiem, to około godziny chyba szesnastej Państwo mają kolejny koncert, także na ogłoszeniu wyników nie będą mogli pozostać, ale mamy dla zespołu upominek, żeby pamiętał nie tylko o Koszęcinie, o śląskim śpiewaniu, ale o tym całym naszym dzisiejszym dniu. I tutaj od zespołu. Nagradzamy, nagradzamy gromkimi brawami, dziękując pięknie.